Cześć kochani, witam się już 7 grudnia i znowu otwieram te kalendarze, znowu tak późno, prawie o tej samej godzinie co wczoraj, bo tak kończę lekcję. I no. Chociaż dzisiaj nie byłem na lekcjach, bo byłem w Warszawie w szpitalu, więc tak. Dzisiaj trochę wcześniej te kalendarze próbuję otworzyć. I kolejna świeczka waniliowa. Wow, nikt się tego nie spodziewał. I proszę bardzo, wyjąłem, nie musiałem się nawet siłować jakoś bardzo. Więc ciekawie i lecimy z siódemką. Zobaczmy, co tu będzie. Siódemka. Przebardzo, przebardzo. Będzie Chocobomb. Bomb. Nie umiem tego wymawiać cały czas. Kurde, dają takie te nazwy. W ogóle wczoraj by były te Mikołajki, co nie? I my z moją przyjaciółką robiliśmy sobie prezenty i sobie zepsułem kalendarz. I jej kupiłem takiego Kinder Mikołaja dużego i mówię wam, to jest cudowne. Mamy tam dwie takie, wiecie, te takie jakby czekoladki Kinder, całe opakowania i to było za chyba dychę, więc jakby w ogóle cena była szałowa i też były jakby fajne te rzeczy. I jutro powinna być ostatni raz świeczka waniliowa, więc od dziewiątki będziemy już mieć chyba inny kolor, więc super jakby, no i zapraszam was już do Simsów, bo tak dzisiaj krótko już po prostu, tak wiecie, tak szybko poszło, więc w sumie dla mnie jeszcze lepiej. Dobra, więc jesteśmy już w rozgrywce i jesteśmy dzień po Mikołajkach i w sumie to ja nie grałem po odcinku, bo po prostu nie miałem czasu. I tak, chciałem powiedzieć wydupczyło, wywaliło mi komunikat, że mamy wracać do domu, więc no. Więc tak. Więc tak. Dobra, nie miałem takiego trochę laga. Myślę, co tu możemy zjeść na to śniadanie. Sorry, powywalam trochę tego żarcia. W domu się nowe zrobi. Ja poproszę, żebyś podała coś na okej, wekowania, przeczytałem wędkowanie. Podaj śniadanie. Mniam omlet. Bardzo lubię omlet, jeśli taki omlet trochę, omlet pizza, dodaję tam sera i w ogóle i szyneczkę i tak, mniam, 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 pycha, pycha jest naprawdę. Okej, więc już jestem. Musiałam zrobić chwilkę małego cięcia, ale mam nadzieję, że się nie obrazicie w sumie. No. To nie live, to nie live, to wiecie, można. Tak, przypisane se łóżka są przypisane.
Gotuj, bo musisz zrobić. Jedynie ja miałam zrobić omlet, dobra, bo to wyglądało chwilę przed jak ciasto i miałam takiego laga, co ja wreszcie robię, ale robię ciasto. Kto to? Ty sprzątasz? No dobra. Weź po to wyczyść wszystko. To też powyczyszczaj. Powyczyszczaj, tak, powyczyszczaj. Zawołałem na posiłek.
Ooh.
Usiądźcie sobie tak naprzeciwko siebie i to wrzucimy tutaj. Nie no, w sumie to tak przed wyjazdem może to wrzucimy. Albo wrzucimy do kosza, wiem, marnowanie jedzenia, ale potem zrobimy, no, świeże po prostu jakby. O, proszę bardzo, jak jedzą śniadanie. A, i nie włączyłem tego kryształka, ale będę musiał to zrobić. No. Tylko jeśli nie zapomnę, a ja zapominam.
Oh. Oh, lava. Huh.
To ja ten ostatni dzień to już tak planów nie mam. Tutaj pójdzie. To sobie pomyśl też tutaj zrób wszystko. I nie nadal mi zastanawia, czemu ja nie mogę sprzedać tej pracy domowej. Ja ją zostawię tutaj po prostu. Chyba że możesz ty ją sprzedać. Nie, no to niech każdy ją tu zostawi. O, tutaj jakby kąpiel musi być. Tutaj ta sobie myśli, że śpiewa.
Soma Balanila.
Myśli. W szpilkach, spoko, spoko. Szpile, okej. Jakby szpile, o, tutaj jest jeden nowy strój, drugi.
Polino.
Że on już w sumie taki nowy, że dodałem go piątego, tak, piątego. Ja będę mówić datami, bo pamiętam po prostu teraz te daty, co kiedy zrobione jest. Fajnie, będziemy mieli miętową lampę, postawisz se w swojej starej sypialni. Dobra, i możecie w sumie poglądać tą telewizję. Czemu by nie? Tutaj wyszła nasza Raquel się ogarnęła, chciałem powiedzieć, ogarnęła.
Uh-huh.
Co ja się nie zdziwię, jak my jutro do pracy idziemy. No, wraża z wakacjon i do pracy się, do pracy, do pracy idzie, no spoczko. Czytanie książek, dobra. Czy tu jest jakaś jakby z książkami? Półka? Nie, to jest szafa. Czy jesteśmy w takim wybrakowanym domu, że to nawet nie ma książki półki z książkami? No w sumie w naszym domu też nie ma, ale u nas po prostu nie ma miejsca, ale tu no powinno być, no już naprawdę. Tak się nie bawimy. Dobra, weźcie to, obejrzyjcie.
Go.
Oh. Ah. Ooh, ah. Ah.
Dobra, obejrzyj premierę sezonu, też oglądasz?
Ma. Uh-huh.
Ja się nie dziwię, jak się nie zaliczy.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, bit.
Dobra, zaliczyło się. Dobra, ty też oglądasz. Ty myślisz sobie o mamie, no to spoko, spoczko.
Growl. Uh-huh. Ma.
Dobra, zaliczyło się, to już sobie usunę to święto.
Uh-huh.
Udane, udane było, dobra, dobra, spoczko.
Ooh.
Ja nie wiem, pracę. Poczytaj, co ona pisała w młodości. <coughs> Kurde, mówię, tak mi bierze kaszel na grudzień, że no. O, jaką my mamy fajną reputation. Może będziemy sławną pisarką kiedyś. Myślałem, że komuś telefon dzwoni. Mogę zmienić głośność? Nie, to wyłączę wam telewizor. W sumie to nie wiem, gdzie możemy iść. Może chodźcie po jakieś tutaj joggingi, tak, joggingi, Piotrze. To to. Dobra, wróciłem już do was. Cięcia nie było, tylko nie słyszeliście mojego mikrofonu, bo no... Mówię wam, męczy mnie kaszel i kichanie, kichanie i kaszel. I tak w kółko. O, wiem, gdzie możecie iść na... Chciałem powiedzieć na plażę, ale tutaj właśnie tak. Fajnie, fajnie w sumie. O, dobra, pójdziecie sobie. Ej, a ty czemu nie idziesz? Co ja mam tam ci na specjalne zaproszenie zawołać? To tak nie działa. Tu. Ziup, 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 ziup. O, to jeszcze pewnie nasze ślady są. No nie, to są ślady Raquel na stówę. To jest ten ładny dom, taka willa. Naprawdę, cudowny jest. Bardzo mi się podoba, bardzo. No. To.
Shana.
Jeszcze raz, bo ja nie widziałem, no.
Czekajcie, ja się muszę przygotować, bo tu będzie większa akcja.
Shut
O. To wygląda jak dobre ujęcie, mówię wam.
up.
<gasps> To wygląda, jak ona by miała ją uderzyć. <laughs> O, Jesus! Na Mikołajki mogliśmy zrobić taki prezent.
<laughs>
Wow, jeszcze Piotrek, tak. Jeszcze mam fajne wspomnienia dochodzą. Ej, a tutaj ta cecha.
Koya.
No tak, bo ja miałam wszystko na maksa, dzieciom rozwijam zawsze w Simsach. Czy przynajmniej staram się.
Oh.
Chyba dzieci z Sodbury też miały wszystko na maksa.
Kipluna.
No ej, no. Nie słuchacie się mnie. O.
Thanks. Arpanoi. Arabe King. <laughs> Oh. Tamimi wa.
No naprawdę. Cudowne. Jakie ładne góry. Jakie ładne góry. Zaraz śnieżka poleci. O. Leci. I tak trochę nisko. No. Nie trafiłam.
Gorba.
Haha, nie trafiłaś. Haha, beka. XD. No serio. Wiecie co? Nie, ulepcie już lepiej bałwana razem. Na tle gór, bo te wasze śnieżki to jest po prostu trochę taka bardziej żenada niż, wiecie.
Kasoma Balahila.
No, wszystko super, gdyby, nie powiem, ten głupi kryształek. Jak ja go nie lubię, naprawdę. Ja mi się trochę teraz nie chcę iść go wyłączać, bo musiałbym szukać jakby komendy. A ja komend nie znam do Simsów, oprócz testinga i BB Move Object i tych kodu na darmowe kasy. Kasy, tak. O, mod Herlody to oczywiście, że każdy gracz Simsów musi znać. Tu jakiś skłon w tej kurde, w tych szpylach. Chociaż nasza ma nie lepsze wcale szpile wcale, bo zobaczcie, jakie nasza ma szpilki. Jeszcze na cienkim obcasie, ta ma na grubym.
Oh, Charky.
A teraz pójdziesz siku właśnie.
Ooh.
Tak zrobimy, żebyś poszła siusiu, robale do nas, attackation.
Huh. Sarpava.
Hej, podobno ty, hej, podobno Barbara Johnson się z tobą przyjaźni, zyskujesz na popularności, okej. Ale to my jesteśmy bardziej popularni chyba niż ona, ale okej, niech wam będzie. Niech wam będzie ludu. O, ognisko! Też pójdziecie sobie tutaj, usiądziemy. O, pani Zadek musi być. Basiu, chodź tu. Zostaw moją kuchnię w domu. Ty <gasps> nam nasze rozpaliła. Wracaj tu jednak. Nie interesuje mnie to. Przepraszam. Nasz bałwan! Cyknę mu fotę naszemu bałwanowi. Taki w sumie rock and roll. Wiecie, z irokiezem i w ogóle. Cool, cool, bałwanie. Jezu. O, siedzę. Właśnie pianki, mega, mega.
Lino.
To ty dorzucisz kłodę. Nie no, Baśka! Znaczy nie Baśka, Raquel.
Ooh, Barig.
I pochodźcie, zrobicie sobie hot dogi. No usiądź.
All right.
Hot doga. Czy ty jesteś wege?
Yeah.
Nie, nikt nie jest u nas wege. A może pianki? A usiądziesz? A usiądziesz stroną ogniska? O. To może dorzuć kłodę?
Yabasa. <laughs> Lumi.
Masz jedzonko? Nie, ty jeszcze robisz. Jezu, Baśka, ty jesteś jakaś zbagowana. Wiecie co? Ja ją zrobię setting. Patrzcie, naprawiła się. A tu usiądziesz?
Lovo.
Tak, ty poszłaś spać. Fajnie, fajnie. Dobra, to wracajcie do domu w takim razie. Chociaż wy zaraz pewnie będziecie jechać do domu w Newcrest. Jezu, tą naszą... A, to są te... Wioska tego niby Mikołaja. Już myślałem, że to nasza chata, tak widać ją, kurde, z drugiego końca mapy. Ale właśnie fajnie to wygląda, naprawdę. Podoba mi się, ja już czuję taki klimacik świąt. Znaczy w Simsach to już od dawna czuję, ale no, mówię, że i w A. No siku ci się chce, to proszę cię, zrób. Tak, ty idziesz okrętną, kurde, drogą. Fajnie, fajnie, cudownie. Jakby nie było można tutaj tak sobie ściąć dziób. A, to są Simsy. Dobra, chyba ci się też chce spać, Basi. No, a to czemu ty nie idziesz tu spać? No i dobranoc. To ja nie wiem, o który, kiedy mieliśmy jechać. Nie wiem, nie wiem. O, za 4 godziny. No to pójdziemy pewnie o 4. No to w sumie tak na tym skończymy odcinek i następny odcinek już zaczniemy w domu, więc tak. To o 6 pewnie będzie wyjazd. Anuluj i zakończ urlop. Więc kochani, dziękuję, że byliście ze mną w tym odcineczku i widzimy się już jutro na kanale w kolejnym odcinku SimsMasu. Pa, pa!